Cześć wszystkim, z tej strony Garandos. Witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj na warsztat bierzemy Battlefield sześć oraz przecieki dotyczące drugiego sezonu, które w ostatnich tygodniach coraz mocniej rozgrzewają społeczność graczy. Na YouTube, Reddicie i wśród dataminerów pojawia się coraz więcej informacji, analiz i spekulacji. Dlatego postanowiłem zebrać wszystko w jednym uporządkowanym materiale. Jeśli interesuje Cię, co może trafić do Battlefielda sześć w drugim sezonie i jakie bronie, pojazdy i zmiany są brane pod uwagę, to zapnij pasy, bo zapowiada się ciekawie. Oczywiście nie zapomnij na początku zostawić łapki i lecimy z materiałem. Zanim przejdziemy dalej, ważna sprawa. To wszystko, o czym dzisiaj będziemy mówić, to przecieki, informacje z data miningu, analizy społeczności i materiały omawia- omawiane przez youtuberów. To nie są oficjalne zapowiedzi DICE ani E A. Część z tych rzeczy może się zmienić, może trafić do gry w innej formie, albo ogólnie nigdy nie pojawić się w tej grze. Dlatego potraktuj ten materiał jako spojrzenie na możliwą przyszłość Battlefielda sześć, a nie na twarde fakty. Jedno z najczęściej zadawanych pytań brzmi, kiedy start drugiego sezonu Battlefield sześć? Analizując długość sezonu pierwszego, wcześ-, wcześniejsze Battlefieldy, sposób działania DICE wszystko wskazuje na styczeń. Społeczność najczęściej wskazuje połowę stycznia, ewentualnie końcówkę miesiąca. DICE zazwyczaj nie robi długich przerw między sezonami. Chce utrzymać zainteresowanie graczy, szybko reaguje na feedback, dlatego bardzo możliwe, że drugi sezon wejdzie niemal od razu po zakończeniu pierwszego. Jednym z największych i najczęściej powtarzanych przecieków jest A H sześć Little Bird. Dla starszych graczy Battlefielda to pojazd legenda. Niesamowicie szybki, bardzo zwrotny, śmiertelnie groźny w dobrych rękach. Według przecieków Little Bird w Battlefield sześć ma oferować miniguny lub A U G dziewiętnaście, rakiety Hydra, flary i systemy obronne. Jeśli ten pojazd faktycznie trafi do sezonu drugiego, całkowicie zmieni dynamikę walki, zwiększy presję na piechocie, wymusi lepszą koordynację drużyny. I jak zawsze jedni będą go uwielbiać, a inni nienawidzić. Nowe bronie, co wyciągnięto z plików gry. Przejdźmy do broni, bo tutaj przecieków jest naprawdę sporo. Dataminerzy wskazują na kilka nazw, które regularnie pojawiają się w plikach gry Battlefield sześć. M G pięć, ciężki karabin maszynowy, Bren, nowoczesny karabin szturmowy, Scorpion Evo trzy, broń nastawiona na mobilność, agresywną grę, szybkie starcia na bliskim dystansie. I jako broń dodatkowa Scorpion, czyli klasyka, która może idealnie wpasować się do dynamicznych klas. Oczywiście nie wiemy, kiedy dokładnie te bronie trafią do gry, czy będą dostępne od razu, czy będą w Battle Passie, ale jedno jest pewne, arsenał ma się wyraźnie rozbudować.
Temat map to najbardziej tajemniczy element drugiego sezonu. Na ten moment brak oficjalnych nazw, brak screenów, brak trailerów. Społeczność spekuluje o mapach miejskich, półotwartych przestrzeniach. Pojawiają się też głosy o powrotach klasycznych map, remaster znanych lokalizacji, ale trzeba jasno powiedzieć, to na razie czyste spekulacje. Sezon drugi to zazwyczaj moment, w którym gra jest już ułożona. DICE reaguje na feedback. Poprawiony balans według przecieków może dostać zmiany w balansie broni, poprawki pojazdów, usprawnienia systemu klas, nowe gadżety. Dla wielu graczy to kluczowy moment, bo właśnie wtedy Battlefield zaczyna <laughs> działać, jak powinien. Podsumowując, drugi sezon Battlefield sześć ma potencjał, żeby wprowadzić świeżą zawartość, poprawić balans, nadać grze nowy rytm, ale pamiętaj, to nadal przecieki. Oficjalne informacje dopiero przed nami. Jeśli materiał był pomocny, zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu, co najbardziej, na co najbardziej czekasz, <laughs> przepraszam, i subskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na polu bitwy. Trzymajcie się, na razie, cześć.